Witam was wszystkich, tu Paweł i dzisiaj dowiecie się trzech ciekawych rzeczy o galeriach handlowych. dziewiętnastego marca około godziny szesnastej w Galerii Krakowskiej uprowadzono czteroletnią dziewczynkę. Dziewczynkę odnaleziono po dwóch godzinach po alarmie, który natychmiast wszczęła matka. Drzwi wyjściowe galerii zostały zablokowane. Dziewczynka znajdowała się w toalecie, siedziała na podłodze przebrana za chłopca i miała ogolone włosy. Teraz walnąłbym jakiś zły żart, ale nie, nie dzisiaj. W latach sześćdziesiątych.
Ej! Zapomniałeś o mnie! Ziom!
Aha, do, dobra, dobra, jest z nami Kacper, on, on będzie ze mną prowadził kanał też i dobra, on, on czyta drugie. Niech, niech, niech mu będzie, już będzie.
W latach sześćdziesiątych Ikea W latach sześćdziesiątych Ikea stała na skraju bankructwa przed szwedzkim. W latach sześćdziesiątych Ikea W latach sześćdziesiątych Ikea stała na skraju bankructwa przez szwedzkich producentów mebli. Z pomocą przyszła Polska i to dzięki polskim producentom mebli Ikea wygrzebała się z kłopotów finansowych.
Alarmy bombowe ogłoszono w kilkunastu miejscach w Polsce. Wyłącz te efekty dźwiękowe. Dobra. Ewakuowano centra handlowe między innymi w Krakowie i w Katowicach. Mówiłem, wyłącz te walone efekty dźwiękowe! Uff. Zgłoszenia o bombach otrzymały także niektóre redakcje.